No.
Siemanko, strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek i tutaj mamy hodowlę Michała tutaj, tylko że mam inaczej pokazane, nie pokażę wam, bo wysłali do Rafała i on mi przesłał tutaj, więc oglądam.
Tu jakaś, nie wiem, to chyba jakiś miks, ale nie wiem.
Nie wiem, ten kogo
A tam kaczki.
tam coś jest, ale chyba gołąb. Raczej bocian, jak takie gniazdo jest.
Tu nioski.
Ładny kogucik ten jest.
Nie wiem, czy to jest sułtan, czy takiego, czy to jest jakiś miks, bo tak się nazywają teraz. Coś tam, może być jakiś miks z tym, albo, albo po prostu, nie wiem. Tam kurczaki jakieś, chyba gołoszyjki. Tu kwoka.
No fajnie pokazane jest to. Jakieś gołe plecy mają. <laughs>
No bo jak kogut, tak, u nas też niektórzy tak mają. A tutaj kogut.
Dobra. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć. Znaczy fajne, <laughs> kurde. Mogliśmy chociaż nie, dobra. Jeszcze ocenimy może, znaczy nie tak ocenimy, tylko powiemy może coś o tym. Yy, ogólnie to nie wiem, fajna hodowla. Tam też fajnie nagrane. I też teraz nie wiemy, jak będą odcinki wrzucane, bo mamy trzy teraz do wrzucenia z hodowli widzów i zobaczymy sobie, wylosujemy te odcinki po prostu i zobaczymy, w jakiej kolejności będą.
I teraz właśnie po prostu te kilka dni nie będzie vlogów, tylko te właśnie trzy dni, dzisiaj, jutro i pojutrze będą te właśnie hodowle widzów.
Bo mieliśmy już nagrać przedwczoraj, a dopiero <laughs> teraz się wzięliśmy do nagrywania. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzy.